Witajcie. Powrót wielki Dizziego. Na YouTube, kurde. Patrzcie. Będziemy grać w Minecrafta Java Edition w jeden osiemnaście wersję. Mam Optifine'a wgranego, jakby kogoś to interesowało. Oczywiście nikogo to nie interesuje, bo nikt mnie już nie ogląda. Straciłem wszystkich widzów. Na pewno, chociaż nie. Może ktoś z was jeszcze ogląda. Będziecie słyszeć klawiaturę, więc wybaczcie. Mam taką półmechaniczną. Ten, tak, tam taką hybrydową. Na full mechanika jeszcze mi nie stać, ale może. Więc tak. Świat Kamila. Tak, świat Kamila. Bo Dizzy ma na imię Kamil. Także troszeczkę się może dowiecie, może nazwę kanału w końcu zmienię. Już nie będę Dizzym. Ale to może w przyszłości, jak się troszeczkę rozwiniemy. Przynajmniej wy. Jeśli będziecie mnie teraz oglądać, a się rozwinę, to będziecie wiedzieć, jak mam na imię od pierwszych filmików. Eee, jeszcze nie wiem, czy na kanale są pozostałe filmy, które wrzucałem jakieś trzy lata temu. trzy lata temu. Mniej więcej. Albo i więcej. trzy, trzy nie. Sorry. Dużo dłużej. One już tam są. cztery, o, prawie pięć lat. Albo i pięć już nawet. Także no, soczysty powrót po tylu latach. Jak słyszycie, na pewno jakość audio jest o wiele lepsza. To możecie podziękować mojemu bratu za pożyczenie mikrofonu. Eee, no i co? Mam nadzieję, że będę w miarę regularnie wrzucał filmiki. Na razie z Minecrafta. Może pogramy jeszcze w coś innego. Eee, no i co? Dobra, przetrwanie normalny. Eee, nie, nie zezwalaj na polecenia. Więcej opcji świata. Jakie ziarno? Może wielki pow-, powrót. Wielki powrót. Generuj struktury. Przepraszam. <coughs> Troszeczkę mnie gardło drapie. Bonusową skrzynię sobie weźmiemy, bo dawno nie grałem. No i co? No i zaczynamy. Tworzymy świat.
I sobie pogramy w Minecrafta. Hmm. Mam nadzieję, że nie będzie jakichś mocnych spadków F P S-ów. Jeśli będą, to, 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 to będę musiał przestawić ustawienia graficzne. Ale wy chyba raczej nie, nie zauważycie, bo ustawienia O B S-a mam ustawione na trzydzieści F P S-ów, a grę mam na sześćdziesiąt, więc teoretycznie nie powinniście zauważyć jakichś mocniejszych lagów. Mam nadzieję, że muzyczka wam odpowiada. Jeśli nie, to możecie podrzucać coś no, no copyrighted. E, a widzę mocne dropy. Także troszeczkę przestawię. Mi się będzie trochę kijowo grało. Także się będę częściej wywalał. Także będziecie mieć lepszą rozrywkę, jak będę wiele razy ginął. Jak ktoś będzie oglądał uważnie i do samego końca, to proszę niech liczy śmierci i, i na koniec każdego odcinka będzie podliczał mi wszystkie moje wywalenia się piękne i cudowne. Dobra, popłyniemy, weźmiemy sobie trzcinę. Weźmiemy sobie trzcinę, żeby była już na zaś w ekwipunku, bo później ją będę pewnie szukał i nie będę mógł jej znaleźć. Dobra. Robię grzech, bo pierwsze co powinienem wziąć drewno, nie? No ale dobra. Miałem bonusową skrzynię, więc troszeczkę inaczej zaczynam. Dobra. Weźmiemy sobie brzozę. Trochę brzozy i trochę... To jest dąb. To jest dąb? Dąb. Dąb. Dobra, no to jest dąb. No widać, że długo nie grałem. Już mi się nawet drzewa mylą. Albo to już moja pamięć po prostu. Dobra, ale krótka. No wiecie, ja mam bardzo dobrą pamięć, tylko, tylko bardzo krótką. Dobra, nie, trzeba by było wejść do jaskini. Myślałem, że se skoczę. Gdzie doskoczę tam, no dobra. Ale tu jednak nie ma nigdzie tak, żeby wskoczyć. <clears throat> Oj, strasznie mi to gardło dzisiaj doskwiera. Chyba będzie trzeba kupić jakieś tableteczki, żeby nagrywać, bo jestem nieprzyzwyczajony do ciągłego mówienia do mikrofonu. I niestety mi to gardło siada.
Możecie się zastanawiać, czemu mi gardło siada już na samym początku odcinka, ale um, no, to już jest któreś z rzędu podejście. Bo najpierw musiałem sobie wszystko poustawiać, potestować, zrobić próbne nagrania, żeby wiedzieć, jak dźwięk poustawiać z gry, muzykę pod spodem, bo mam to poustawiane, wszystko jest w O B S-ie ustawione, podkład muzyczny pod spodem, ja pierdzielę. Oj, Dizzy, Dizzy. No już tak pierdzielę jest, się tak oduczyłem tego. Już nawet oduczyłem się w ogóle grania z ludźmi, tak? Bo jeszcze kiedyś to mi się coś tam grało z kumplem, czy, czy coś, czy nawet z braćmi coś tam pograłem, nie? A już długi czas, długi nie grałem nic, po prostu tak, żebym grał i rozmawiał w trakcie, nie? To jest straszne tak po prostu nagle wracać do tego, bo człowiek ma pustkę w głowie, nie wie w ogóle, co ma mówić. Dobra, zbierzemy sobie ten węgiel, bo surowce są bardzo ważne. Na początku się przyda na pochodnie przede wszystkim, żeby mięsko se przepalać, jak pozbieramy. Zaraz trzeba pomyśleć nad jakimś pierwszym schronieniem, czyli albo dziura w skale, czytaj jaskinia, albo... O, wybaczcie kurczaczki. No dobra, ty mały przeżyjesz. O, nie trafiłem, dobra. O, jest owca. Są owieczki, będziemy mieli łóżko. Je, zajebiście. Dobra. Sru. Gitara. Czasami będę się troszeczkę zawieszał, bo staram się nie przeklinać. Wiadomo. O, jak Minecraft to będą dzieci oglądały. Mam nadzieję, że mi się widownia powiększy, nie? Chociaż trochę. Chociaż troszeczkę. Weźcie, nie bądźcie tacy. Weźcie to oglądajcie, serio. Zajebiste. Polecajcie kolegom, koleżankom, mamom, ojcom swoim też możecie polecić. O, te, też polećcie. Dziadkom nawet możecie polecać, też. No. No i tej sąsiadce z naprzeciwka też. No, tej sąsiadce to o, jej to na pewno.
Eee, tu mamy sawannę. Tam widzę pszczoły latają. Tam mamy wielkie góry. To tak myślę, że jeszcze trochę pozbieramy tego jedzonka. I, i pójdziemy dalej. <clears throat> O kurde, mnie to gardło drapie. To nie koron... Nie, nie, to nie to. Nie, nie. Nie powiedziałem tego. To wcale nie to. No właśnie, możecie się w komentarzach wypowiedzieć, jak wy tą obecną sytuację widzicie w naszym pięknym polskim kraju. Niektórzy twierdzą, że mlekiem i miodem płynącym. Że jestem ciekaw, możecie się wypowiedzieć. I siema świnki. To będzie odcinek z mordowania zwierzątek. Bo Dizzi jest y, psychopatą i morduje zwierzątka, bo lubi mordować zwierzątka. Nie, nie, tego nie powiedziałem, nie, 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 to nieprawda, nie, to, to, tego nie było, to się wytnie. Nie, nie. Dobra, zaczyna mi bić na dekiel. A ja miałem szukać sobie jakichś ładniejszych terenów, bo sawanna to tak wiecie, tak średnio, a to za chwilę za zajdzie słońce, przyjdą potwory i mi wpierdzielą. I tyle z tego będzie. A się zastanawiam, czy w ogóle w O B S-ie włączyłem kamerkę, czy nie. Bo jej nie ustawiłem tak jak należy. Więc jeśli jest wklejona, to widzicie moje czoło. Ale chyba nie, bo, bo na tej scenie nie mam kamerki ustawionej. Dobra, tu jest jakaś dziura. Dziurwa. Czy tam inaczej. O ty kurde. O nie, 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 idź sobie, idź sobie, i, idź. Ech. Już mi musiało coś na mordę wyskoczyć, no. O, ludzie święci. Oho, siema. No elo. Buchnie, no pewnie, że buchnie. Tak, już buchnąłeś sobie? Lepiej się poczułeś? Super. Ekstra. Wiecie co, to jest fajna jaskinia. Chyba się tu osiedla. Coś tak czuję, że tu będzie nasza pierwsza baza. No to jest taka dosyć fajna jaskinia, naprawdę.
Pierwszy youtuber, który na odcinku kopie surowce. N- nudne to, prawda? Nudny odcinek. Strasznie nudny będzie odcinek. No ale cóż. Tak to wygląda. Dobra. Pa, pa, pa. To się później jakoś rozkopie chyba, nie? <clears throat> Czy nie? Czy nie rozkopujemy? Rozkopiemy to później. Dobra, tu zrobimy naszą pierwszą bazę. Czyli tak. Pyk, pyk, tu pyk. Patyki. Tak połowę węgla zużyjemy. Oświetlimy sobie to ładnie. Pyk, pyk, pyk. Żeby nam się tu nic nie respiło i żeby było ładnie, jaśniutko. Tu sobie też ładnie oświetlę dookoła trochę. A tak z grubsza, żeby mi nic na głowę nie wleciało do jaskini. Także będziemy jaskiniowcami. Na tym etapie będziemy mieszkać w jaskini. Także super. Uga buga, jak to mówią na Podlasiu. Przepraszam, nie, nie, nie. Żarty z Podlasia. O, o, tak niedobrze, nie, źle, źle, źle. Dobra. No. Robimy drzwi, drzwi jakieś, czy... No to żeby było w sumie. Tak troszeczkę się tu zakopać. Myślę, że tu się tak zakopiemy. Tu i tu. Tu i tu. I zaraz mi braknie bloków. Ha. Wiedziałem. Dobra. No to jeszcze troszeczkę. Jeszcze kilka i zaraz będziemy mieć wstępnie bazę. Bazę, bazę, pierwszą bazę. Tu się drzwi wstawi. Tylko jak się robiło drzwi?
Chyba tak, tak. No i tu ten ładny nawet. O. Pyk. Pięknie. I pięknie. Oto moja grota. Zarąbista, co nie? A ogólnie to wam jeszcze pokażę. Yy, Coś zrobiłem. Nie wiem, co zrobiłem. Chyba wyłączyłem przez przypadek muzykę. Czekajcie. Tak, wyłączyłem przez przypadek muzykę. Dobra. Yy, ale ja chciałem... O właśnie. Tak wygląda Dizzi w Minecrafcie. Taki mam skin fajny. No, dobra. <clears throat> Tak. Tylko jak... Dobra, mam deski. Już myślałem, że nie zrobię łóżka, nie? Dobra, mamy łóżeczko. Gdzie by tu postawić łóżeczko? A tu postawimy łóżeczko. Jeszcze co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Weźmiemy sobie, niech będzie dziewięć. Powinno być osiem, bo musimy zrobić piecyk. Piecyk, piecyk, piecyk. I wrzucimy jedzonko. Tu mamy jedną skrzynkę, to też zrobimy tak. I na razie wszystko do skrzyneczki. Cyk. To jabłuszka sobie zostawimy, sobie zjem jabłuszko. A nawet wszystkie zjemy. Niech nam się trochę serduszka od ten odbudują. Tu mamy bruk. Jeszcze potrzebuję parę. Chciałem tą dziurę tu zalepić. O. Dobra. No i to będzie nasza wstępna baza. Tak to będzie wyglądało. Co tam na dworze słychać? Dzień dobry. Jakieś potwory? Halo? Jakieś potworki? Potworki? Ehe, są potworki. Dobra.
No to co? To się chowamy. Pyk. I nie wiem, bo prawdopodobnie będę nagrywał jeszcze jeden odcinek, jeden po drugim. Możliwe. Także jeśli w następnym odcinku nie zrobię nic, co pisaliście w komentarzach, to znaczy, że nagrałem dwa pod rząd, czyli zrobię to dopiero w trzecim odcinku. Możecie mi pisać jakieś pomysły na budowlę, które mam zrobić. Tylko jakieś proste proszę, bo jestem słabym budowniczym. No i co? I to by była chyba... To by był chyba koniec tego odcinka. Na tą chwilę. Zrobiłem, co miałem zrobić. Mamy bazę, jaskinię piękną. Jest noc, więc idziemy spać. I kończymy odcineczek. Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się i cześć.